No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dzień dobry, kochani widzowie. Poczekajcie, tylko mikrofon włączę. Och, to się narobiło. Właśnie u Marcina. No, zgodnie z obietnicą mamy robić no te filmy jego. I słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Zobaczcie na tego gościa. Zobaczcie na niego.
No niestety, stało się.
Ledwo łazisz, chłopie.
No wypadek był.
Panie Kabanes, co się stało?
No wypadek był drobny, no.
No kurde, no tak to jest. Ale gdzie, na budowie?
Tak można powiedzieć, no.
Ach, kurde, zawsze jest, nie dość, że miałeś tyle do roboty, to jeszcze...
Tak to w życiu jest, niestety, no.
No patrzcie na niego, normalnie kulawy ty.
Chcesz coś zaplanować, a to nic nie wyjdzie, no. Spadłem z dachu i tyle, no.
A pierdziel. O, są już nasze koleżanki, już się odzywają. O, Marcina słyszą.
No jak? One mnie czują już, moje kochane, moje maleństwa.
O.
Tatuś idzie już! Moje kochane!
A powiedz mi, ale to co z tym Londynem?
To się wszystko okaże. Ja już powiedziałem, nic nie planuję. Zobaczymy, jak będzie.
O, jest i nasza koleżanka.
Na razie to muszę jechać do szamana znowu, bo już raz byłem. Ponastawiał mi trochę te nogi, ale dalej mnie bolą. No.
No, no, no.
Jest moje kochane. Oj, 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 oj.
No co?
Czekaj, bo ja przejdę tą wodę. Czekaj, tędy przejdę. Moje...
No zobaczcie, <laughs> zobaczcie, jak ona leci do niego.
No przecież, no kurde, no. To moje małe.
No chodź malutko, malutko.
Chodź. Chodź do mnie, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Chodź malutko. O co mówi, że nie ja je?
No ty pierdolę. Moje koźlątko.
<laughs> Ale słodziak. Chociaż...
Ona już duża jest, zobacz. <laughs> Fajna, zajebista jest, nie?
<laughs> Chodź malutko, malutko. No jak hasa ty, zaraz.
Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, nie?
O to.
<laughs> No.
Akurat właśnie teraz trafiłeś w samo sedno.
No.
No. Idziemy teraz zobaczyć na rancho, bo tam ten twój pracownik cały czas robi, nie?
Cały robi, cały tydzień, no. Ja nie byłem cały tydzień, bo byłem i w szpitalu i to, i chory jestem.
No. O, poczekaj, jeszcze pokażę im, że one tutaj wiatkę mają w ogóle, nie?
Pokaż, ja będę pomału szedł.
No. Słuchajcie, zobaczcie. One tutaj mają taką wiatę, żeby się tutaj, no to nie ta, tylko tutaj, o tam w środku, taką stajenkę. Tam mają wodę, tam mają ten.
No ale zobacz, do ciebie nie podejdą, nie?
Do mnie nie podejdą. Tam mają ten cień przede wszystkim i wodę, nie? Co im więcej potrzeba? Nic więcej.
Tylko tyle i wiesz, schronienie przed deszczem.
I schronienie przed deszczem.
No to od razu wylecą.
No.
Zaraz będę wracał.
No, także zaraz jeszcze je nakręcimy. Bardzo dużo osób się pytało o kuski, gdzie są kuski.
Kuski są, mają się dobrze.
To co, Marcin? To z tymi filmami to też tak kurde jakoś trochę jak krew z wody. Ja mówię do Marcina, on musi się wyleczyć. Ja wziąłem trochę materiału, chociaż skleję trochę. Potem on tutaj autoryzację zrobi i puszczę.
I puścimy, no.
No ale możesz zdradzić je, czy jeszcze nie? Nazwę kanału jaka będzie? Jeszcze nie?
No jak myślisz? Nie, jest, nie, może nie ma co zdradzać?
No ja nie wiem, no.
Nie wiem, jak uważasz.
No jak masz ochotę powiedzieć, to śmiało, to będzie zaraz jak wleci, to na pewno każdy będzie wiedział, co znaleźć.
Ja... Nie, no to nie ma co w sumie. No, ziemia obiecana, prosto, no. Ziemia obiecana, bo to jest moja ziemia obiecana. Bo to jest moja ziemia obiecana, no.
No. Taki będziesz teraz tutaj przedsiębiorca łódzki, <laughs> powiem ci.
Przedsiębiorca
Kurde, zaraz jak Kazimierz Wielki. Kaziu, Kaziu, Kaziu Wielki. Zruszył cegłę, wstrzymał belki. <laughs>
Piotruś, jeszcze będziesz przyjeżdżał do mnie.
Nie. Oczywiście, jak najbardziej.
Po świeże mięso, po świeże mleko.
Oczywiście. Zobacz, ja nie mogę patrzeć, jak ty chodzisz, człowieku, chłopie.
No ja też sam.
Połamany normalnie jak dziadziuś.
No co zrobię?
O, zobaczcie, zobaczcie.
Co zrobię?
No ale na szczęście ty, kurde, jakiś pajur. Ty, na szczęście, że ten, na szczęście, że to tak jakoś, no wiesz, nie połamane są te nogi, nie?
No, tak będzie.
No tak jakby były połamane, to byś nie stąpał nawet.
Też mi się tak wydaje. No. Nie, to jest chwilowa kontuzja, delikatna po prostu.
Życie, o patrz, no robi, zasuwa.
No.
Ale dzisiaj to gorączka to jest niemiłosierna.
No i ze 40 jest chyba na pewno w sumie.
No daje tak, że po prostu żar z nieba się leje.
No.
No, także widzicie.
No.
Maja Happen! O, tutaj
A jak pięknie wykosił, zobacz.
wykoszone na nowo. To pamiętacie, kiedy ja byłem u ciebie, że tak mówię, z 2 tygodnie temu?
No.
Co patrzyliśmy, że ten?
No.
Że znowu zarosło i patrzcie, znowu on wyciął i zaraz znowu będzie zarośnięte.
No. No ale dobrze, niech se pracuje, zarabia, wie.
No, byliśmy jeszcze w mieście.
Ja mam ogarnięte, wie.
Byliśmy w mieście, Marcin ten, wypłatę, dla ludzi wypłatę wziął.
No.
Także to, żeby zjedliśmy sobie, także, ale słuchajcie, naprawdę, że żar z nieba się leje, normalnie szok.
Zjedliśmy sobie. Tego ładnie wyciął.
Normalnie szok.
No dobra, no wyciął to wyciął.
Normalnie szok.
Teraz już pracuj w takim słońcu cały dzień, nie?
Tak, chodź pobiegnijmy do cienia.
Tak, już.
Taki żart. <laughs> Nie, nie, żartuję, żartuję.
Pięknie jest wykoszony, tak.
Nie ma co się cieszyć. Nie no, zobaczcie. To wszystko jest maczetą robione. Tu nie ma żadnej maszyny, nie?
Mhm.
Wszystko maczetą. Wszystko maczetą.
Pięknie jest wykoszony, no. Tak fajnie Maciej zrobił. Super.
A te drzewka fajnie, że zostawiłeś.
Tak, no to ja mu nic nie Co mówi, to on wszystko wie, co ma robić.
Jak u siebie.
To jest taki człowiek właśnie, nie? Ja zobacz, jak posadził, pokaż, jak mi posadził kokosy nowe, nie?
A, no, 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 bo wtedy on zaczął sadzić, nie?
Tak. I teraz już będzie widać, nie?
O. I on tak fajnie zrobił, bo on zrobił takie aleje, nie?
W rządkach, no.
On zrobił takie, o. Będzie widać, o, widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tu są tak o, takie, coś takiego musicie patrzeć na tym, takie o. To są, w środku jest kokos w tej ziemi posadzonej. Tu jest tak o, widzicie, rządek, rządek, rządek i tak po kolei to będzie taka cała aleja szpalery kokosów. Szpalery kokosów tak posadzonych. Tym bardziej, że ty, Marcin, to wszystko miałeś u siebie, nie? To wszystko jest stąd. No, także to wszystko jest... Aż głupio było nie posadzić. Przepraszam za słońce.
Jak to spada, wszystko padnie. Tu już następne są.
No, no.
On już tu kładzie kokosy, widzisz, jak układa.
To już następne.
I tu już następne rosną, gotowe do sadzenia.
No, widzicie? Tak kokos puszcza, o. Taki pędzik. I już go się potem całą bulwę wkłada w ziemię i on sobie już rośnie później.
Dokładnie.
No.
Zobacz, tam jaka kałda leży.
No, a jest tam jeszcze więcej.
I to wszystko z tego drzewa jest, patrz.
No, no. Bananki rosną.
Ale to samo, będzie wszystko tu nasadzone, cała aleja powiedziałem.
Ta. O, zobaczcie. Original.
A ja.
Original El Chiquita Marcina. <laughs>
To jest kurde. <laughs>
Ja nie mogę, no. Ludzie kochani, kto by przypuszczał?
No życie, to jest życie.
To jest życie, no. No i chałupa stoi.
Chałupa stoi, no. Tajfun nie zdmuchnął, tak jak mówili, a przeszedł jeden.
Chałupa stoi. Jedno.
I wszystko stoi jak stało.
Nie zdmuchnął, przeszedł jeden, także spoko.
No.
Dobra, to ja tutaj, Marcin, nie truję tyłka.
No.
Ziemia obiecana, ja coś posklejam, tak żebyście wy też mieli do obejrzenia. Dzięki wielkie, zaraz będziemy wracać, spokojnie tu z Marcinem pogadamy, to jeszcze wam kozy pokażę, bo tak lubicie te kuski, no.
No.
Tak jeszcze idziemy z Marcinem, gadamy, bo tutaj jak ma na imię jego ten pracownik?
Matry.
Mati. I mówię, że tu tak zasuwa tak ciężką pracę, tą maczetą tutaj zapierdziela po całym tym wszystkim. Mówię do Marcina, że taka kubota mała, taki ciągniczek mały, nie? Z talerzówką by się przydał, orąbać ten. No a ty co mówisz?
No ale po co, słuchaj, jeżeli facet ma pracę przynajmniej, wiesz, on ma dużą rodzinę do wyżywienia, on zarobi dla dzieci, a tak co, jeden dzień by opierdzielił, to czy 2 dni i co? Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby też ludzie zarobili, żeby wyżywili rodzinę swoją, wiesz.
No dokładnie, dokładnie, no widzicie. Marcin nie tak jak ja, jakiś taki pieprzony kapitalista, tylko filantrop.
Nie, no ja inaczej na to patrzę wszystko, wiesz. Mi nie ubędzie, a im pomagam w ten sposób, no.
No. Tym bardziej, że i tak płacisz o 100 peso więcej, nie?
No dokładnie.
No.
Tak normalnie to mają 400, ja płacę 500, czasami też czasem myślę, kurde, co to są za pieniądze, nie?
No.
Ale no nie można podnosić stawek, bo no nie można, no takie to są stawki i tyle, no.
No tak, no tak.
Ale chłop się cieszy, że ma pracę, pracuje, nie oszukuje mnie, jest lojalny, to dlaczego ja mam być nielojalny według niego, tak?
Nie no, dokładnie.
No, przyniesie pieniążki do domu, ma przynajmniej na wyżywienie rodziny. Ja wiem, że on nie przepija, tylko ma wszystko na ten.
I jest elegancko, no. Se pracuje, zobaczcie, jak fajnie działka wygląda opalona.
No. To jest od razu inaczej, nie?
No. I on cały dzień ciężko pracuje, widzisz, no. W tym słońcu, w tym wszystkim.
To jest po prostu niesamowite. To jest, to mówimy, że to kurde Herkules, nie człowiek, nie?
No.
Zasuwa, no.
On jest wspaniały facet, ja go uwielbiam, nie?
No także widzicie tutaj, Marcin to u siebie to takim jest no jakby no pracodawcą. Często gęsto ci ludzie w ryżu pracują po 300-400 peso, a w ryżu tam jest orka, dopiero tam jest orka, nie?
Tam jest dopiero orka, nie?
No a tu, ty miałeś więcej tych pracowników, nie?
W tej... <coughs> Miałem, ale to pijaki byli, to ich powypierdalałem wszystkich, ściemniali i w ogóle.
Aha.
A Martin tak się jeden utrzymał, który jest naprawdę uczciwy i nawet czasem przyjdzie mi powie, że Marcin, ja pracowałem pół dnia tylko. Ja mówię, dobra, okej, tak masz całą dniówkę, nie?
Aha.
Bo ja taki jestem.
Aha.
No ale Martin, chodzi mi o to, że jest taki uczciwy, nie?
No, no, no.
I pracowity jest. Ma tam dużą rodzinę do wyżywienia, także facet jest fajny.
No.
No, dlatego go będę go trzymał, nawet jak...
No mówiłeś, że nawet jak nie potrzebowałeś, to i tak go trzymasz, i tak go trzymasz.
To i tak, on sobie sam nawet znajdzie zajęcie, czy mi kokosy sadzi, czy za trawę pościna. On se tutaj pracuje i tyle, nie?
No, no.
A ma co robić, nie?
Normalnie leje się z nieba, ty.
Ze mnie to samo.
Tragedia.
Dzisiaj wilgotność jest chyba 99%.
Szok. No, daje. I to tak co chwilę by jest deszcz i taka klara, deszcz i taka klara. Normalnie nie da się żyć, ale dobrze, no po to tu przyjechaliśmy, ma być ciepło. Jak jest zima, to musi być ciepło.
No to...
No, dobra.
Jak są moje maleństwa tam?
No już idziemy do kózek, już idziemy do kózek.
Ej! Ej, jo! <laughs> Zobacz od razu łeby. <laughs> To jest moje, chodź, chodź, kochane moje, chodź. Już tatuś idzie. Moje, ale zobacz, chodź, chodź, chodź. <laughs> Widzisz?
Co malutka, malutka? Ty też jesteś fajna, ty też jesteś fajna, też jesteś fajna. Ale zobaczcie moją rękę, to jest, ona jest taka duża, widzicie? Chodź malutka, chodź malutka, kochana, kochana, kochana.
Urosło szybko, nie?
No, pokaż się, pokaż się tu do kamery trochę, pokaż, wszyscy cię chcą oglądać.
Przylecę to już będą następne, z tej czarnej na 100%.
No, fajne. Fajne, bo jeszcze takie wygupy ma, nie? Jeszcze skakać jej się chce, jakieś takie. No, także jak widzicie, kózki trzymają się dobrze, wszystko jest w porządku. Dobra. Jeszcze raz, kochani, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy was wszystkich.
Zapraszamy na następne filmy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć, pa! Kózki, powiedz pa. Powiedz pa. Cześć, pa. Ty, powiedz pa, powiedz pa. Nie chcą. Dobra, za gorąco, wszyscy się chowamy. Cześć. Jeszcze jestem u Marcina. U Marcina potem zobaczcie, jak ładnie zrobiona jest ten. So beautiful. So good job. Zobaczcie, jak ładnie zrobiona jest studnia. Wszystko jest wygładzone. Wszystko jest wygładzone i teraz chłopaki tutaj robią wylewkę. Na równiutko wszystko.
No, tam zaraz będzie wyciągnięte, ale wszystko pięknie zrobione. Wylizane, że szok. O. I teraz gładzą ten. Tam halobloki postawione, szalunek, położone są te uzbrojenie. No i studnia gotowa. Studnia gotowa. O. A w tej temperaturze to naprawdę, nie? W tej temperaturze szacun. Ja się powtarzam z tą temperaturą, ale ciepło jest. No. Tam jeszcze lubicie kwiatki. Zobaczcie, jakie kwiatki mają ten. Panie różne do mnie piszą, jakie kwiatki. Zobaczcie.
A właśnie powiedziałem, zapomniałem powiedzieć Marcinowi, kurde, ale
Zobaczcie, jakie ładne kwiaty. I one, zobaczcie, to jest ścięty bananowiec. Bananowiec jak urodzi, on drugi raz już nie daje bananów. A nad jego miejsce, zobaczcie, od razu takie piękne kwiaty. One takie tłuste kwiaty mają.
właśnie Marcin ma je wykopać i do mnie pisał.
No. No i mówi Marcin, że ten, że wykopane będą i koło domu, tak?
Tak.
No i koło domu będą. I koło domu będą posadzone. No teraz to już na pewno kończę. Na razie, cześć, pa. Pokażę wam coś fajnego, co się dzieje tutaj na Filipinach. Czyli jak wygląda hazard na Filipinach. Grają w bingo, ale na pełną skalę. Zobaczcie na to. Gdzie tu mają karty. Tu mają karty do gier. Tam jest wybierany numer. Tam jest wybierany numer. What do you play of the bingo, mama? So bingo. Yeah, no. Widzicie? I cała tutaj, cała ta grupa. Tutaj wszyscy grają w bingo. Wszyscy grają sobie w bingo. Tam jest wrzucone kulki z numerami. Mam nadzieję, że YouTube nie okradnie mnie. Idziemy do następnego stołu, bo to nie jest tylko jedyny stół. Tutaj też coś jest.
Pulsan bang bola na tundo. Gamit lagi sa tong 1 sa bottom straight na plus 4 sa pool.
Play.
Larga na bola, unang bola. Ay. Unang bola, unang tali, first ball. Unang bola sila letrang O. Letrang O, 74.
I teraz wszyscy zaznaczają, jakie numery są wylosowane.
Letrang O, 74, itali 74.
Fajnie, co?
7 4 pagataling-taling ano.
I następna kulka.
Wik kasigan bul nga bola gamit sa sampul. Wang kasunod nga bola letrang ino.
Idziemy dalej zobaczyć do następnego.
Letrang ina parang 4.
To jest jakaś następna gra.
44.
A, jakieś numery się obstawia. A, rzuca się piłką i obstawia się numery, na które wypadnie.
Letrang in 44, itali 44.
Formula 44 ang dagat tapos gigilungan nagbulbul alkohol bukubul na manamigong segundo.
Kochają hazard, Filipińczycy kochają hazard. Ale na takie drobne kwoty, widzicie, to wszystko to jest na pesos.
Huwag sunod nga bola letrang G.
Zobaczcie, i następna.
Letrang G 49.
I rzucają kolejną piłką, obstawiają kolejny numer.
Letrang G 49 Italy 49.
Nieźle, co? Filipińczycy bardzo kochają hazard, także idziemy do następnego ze stołu.
Tali, durnik, durnik, tali 49 tagapalit, talit,
Zobaczcie, ile tego jest tutaj. Wszystkie te stoły, raz, dwa, o, zobaczcie.
Ang kasunod nga bola kanadang magdigid, nagtuyok, nagtuyok, nagdigid sa bandula.
Tak, wybierany jest numer, na który jest obstawiony.
Iduot na letrang B 5.
Oczywiście kasyno zawsze wygrywa. Ale bingo jest chyba najbardziej popularne. Idziemy dalej do następnego stołu.
Letrang B 5 wala pa.
A, tu są jakieś karty.
Singkong bagat taling-taling at tumakbalik sa paginsang sunod nga bola.
Sir, what is the name of the display? Nie rozumiem.
Huwag kasunod nga bola, iduot na nila presa yung patusan ng bola letrang B.
I tu, a, to samo, tylko się obstawia, jakie karty będą. A.
Letrang B 14.
O, sorry, sorry, sorry.
Letrang B 14, taling wala pa
Kasa musi się zgadzać, także Filipińczycy love the hazard.
Huwag ka po kamuang gabi, mas katong kamuang kunki.
Wiem, że się powtarza. A, to jest to samo.
Kay kung magkalot-kalot, magngisi-ngisi letrang I. Letrang I, tunay na tunay ba, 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 ba. 29.
Idziemy dalej, zobaczcie. To są emocje, zobaczcie.
29. 29. Wala 29 ang asto Pikas.
A, to są trzy kulki wybierają odpowiednią kombinację kart.
Nakaporma na. Letrang 36.
Dzieci też grają oczywiście.
Wala na yung lang yan sa marusa 36.
Dobra, to jest to samo. Sorry.
Letrang 14.
Idziemy dalej.
29. 44.
Co jeszcze to jest?
44 sa kusina. Wala
A, to jest następna gra, co można wygrać. Albo chipsy, albo tandawaja. A, i musisz rzucić monetą. Let's go, play.
74.
A, rzuca się monetą i co można wygrać jest na planszy. Odstawione są chipsy, tandawaja. Co pani wygrała? A, zero, nic nie wygrała. A, są takie punkty zerowe, gdzie się nic nie wygrywa.
Stand by
A rzuca się 5 peso.
Laban 900. Music operator.
A, zero. Jak na czarnym też przegrywasz. Very good. Hi. You like the play of this one? Yeah? Oj, sorry, sorry, sorry. No i tu są jeszcze następne jakieś gry. Co tu jeszcze jest? O.
Jeszcze jakaś kolejna kombinacja kolorów z kolei. A, dobre. Zielony, biały, czerwony. Very good. No i rzutki, nie rzutki i tak dalej. Dobra. Hi. Także widzicie, wszystko to jest takie malutkie. Filipińczycy uwielbiają hazard i jak mogą, to zawsze będą grali i wydadzą na to ostatnie pieniądze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki śliczne. Widzieliście Marcina, widzieliście wszystkich. Na razie pozdrawiam, czuwaj, trzymajcie się, cześć, pa.